Na jednej z brytyjskich plaż znaleziono torbę z rozczłonkowanym ciałem. Jednak to, czego w niej brakowało, wywoływało największe przerażenie. Kiedy mężczyzna zgłasza się na policję i mówi: myślę, że kogoś zabiłem, nikt nie spodziewa się, że chodzi o brutalne zabójstwo przyjaciela i jego rozczłonkowanie. Już ci o tym opowiem, a ty w międzyczasie napisz w komentarzu Gary, bo mam dla ciebie prezent. Grupa studentów spacerujących po plaży Southsea w Hampshire zauważyła czarny worek leżący na skałach. W środku znajdowała się różowa zasłona prysznicowa i zawinięty w nią ludzki tułów. A w następnych dniach odnaleziono również nogi i miednicę. Szczątki zidentyfikowano jako należące do 30-letniego Davida Guya i wielu części jego ciała nigdy nie odnaleziono, w tym głowy, ramion i narządów płciowych. W centrum śledztwa znalazł się jego długoletni przyjaciel, 46-letni David Hilder. Ich relacja była toksyczna. Często wyśmiewał Guya i wykorzystywał go jako służbę domową. W okresie między 30 czerwca a 3 lipca Hilder miał wrócić do swojego mieszkania i zastać je w nieładzie. I właśnie wtedy miał dźgnąć Guya prosto w serce. Rozczłonkował go i następnie po kolei pozbywał się części jego ciała. 5 lipca Hilder zgłosił się na policję i powiedział: chyba zrobiłem coś poważnego. Myślę, że kogoś zabiłem. Natychmiast został zatrzymany, jednak twierdził, że nic nie pamięta. Ostatecznie nie skazano go za morderstwo, lecz za nieumyślne spowodowanie śmierci. Otrzymał dożywocie z możliwością wyjścia po 12 latach.
Tak jak wspomniałem, mam dla Ciebie prezent. Napisz teraz w komentarzu Gary, aby go odebrać.